Pani prezydentowa, pani Agata Duda ma bardzo duże wyczucie. Ona lubi bawić się tymi trendami, ale zawsze z trendów wybiera to, co jest naprawdę adekwatne dla jej sylwetki. Ma wysoką, szczupłą sylwetkę, więc może sobie pozwolić na dużo więcej niż inna pani prezydentowa, która jest na przykład drobniejsza, niższa. Nasza pani prezydentowa ma właściwie sylwetkę modelki i może nosić i garnitury, i sukienki, i sukienki ołówkowe, i sukienki rozkloszowane. Właściwie tutaj jest duże pole do popisu i ja uważam, że pani prezydentowa jest bardzo dobrze ubrana. Pani prezydentowa ma swoje określone kolory, które bardzo, bardzo lubi, w których się dobrze czuje. Jest to oczywiście granat, jest to podstawowy też kolor w dyplomacji, ale też w biznesie. Oczywiście czerń, którą kochamy wszystkie kobiety. Lubi też żywe, intensywne kolory, czyli na pewno unika pasteli, takich blado rozmytych kolorów. Myślę, że one nie korespondują dobrze z typem urody, że mocne, intensywne barwy dobrze się prezentują przy takiej kolorystyce i włosów, i skóry. Lubi asymetrię, szczególnie to, co ja proponuję, a w moich ubraniach przeważa asymetria, asymetryczne rękawy, asymetryczne dekolty. Ta suknia, która zrobiła taką, można powiedzieć, ogromną furorę, gdy para prezydencka odwiedzała państwa w Stanach Zjednoczonych, Donalda Trumpa i jego żonę. Taka czarno-biała, asymetryczna. O niej się dużo pisało i nawet do tej pory się pisze, że to był strzał w dziesiątkę. Więc ja też jestem bardzo szczęśliwa, że mogę pracować z pierwszą damą, że mogę też proponować swoje projekty. Czasami robimy coś specjalnie na specjalną okazję, czasami modyfikujemy jakiś mój projekt na specjalną okazję. Ta współpraca przebiega zawsze bardzo sprawnie, bardzo w taki zdyscyplinowany sposób, zarówno jeśli chodzi o przymiarki, o terminy. Wszystko jest jasno określone, więc tylko takich klientów.